Ostatnie dni były pracowitym czasem dla Straży Pożarnej. Służby ćwiczyły gotowość do podjęcia akcji na terenie Wąbrzeskiego Domu Kultury, ale oprócz tego musiały zmagać się z kilkoma pożarami. Jeden z nich wynikł między innymi z niewłaściwej eksploatacji urządzeń grzewczych. I między innymi o tym temacie powiemy dziś w programie lokalnym. Anna Wiecka, dzień dobry Państwu. W propozycjach programowych z kolei dziś relacja z obchodów Święta Niepodległości w Wąbrzeźnie. Od tego tematu rozpoczynamy także wiadomości. dziewięćdziesiąta siódma rocznica odzyskania niepodległości tradycyjnie obchodzona była w całej Polsce, także w Wąbrzeźnie. Oprócz oficjalnych obchodów z okazji Dnia Niepodległości odbyło się także spotkanie w oratorium przy sanktuarium. Ksiądz proboszcz Jan Kalinowski zaprosił na wspólne śpiewanie pieśni patriotycznych. Wspólne śpiewanie połączone było z wydaniem trzeciej części śpiewnika parafialnego. Tym razem znalazły się w nim teksty tych najpopularniejszych, jak i dziś nieco zapomnianych pieśni patriotycznych i żołnierskich. W sumie jest to około pięćdziesiąt piosenek. Spotkanie odbyło się w miłej rodzinnej atmosferze. Żałowano tylko, że z zaproszenia nie skorzystała młodzież. O godzinie czternastej natomiast rozpoczęły się oficjalne obchody Dnia Niepodległości, które zorganizowało Starostwo Powiatowe. Na początek tradycyjnie złożono kwiaty pod tablicą Sokoła, która upamiętnia ofiary walk o niepodległość. Później rozpoczął się program artystyczny w wykonaniu uczniów zespołu szkół we Wroniu. Młodzież przypomniała zgromadzonym historię odzyskania niepodległości. Następnie mieszkańcy uczestniczyli we wspólnej modlitwie w intencji ojczyzny. Mszę świętą odprawił oraz wygłosił Słowo Boże ksiądz Jan Kalinowski. Po nabożeństwie odbyła się druga część uroczystości na placu Jana Pawła drugiego, którą otworzył starosta wąbrzeski Krzysztof Maćkiewicz. Kompania honorowa jednostki jedenaście zero dziewięć z Grudziądza wygłosiła apel poległych oraz oddała salwę honorową. Następnie delegacje złożyły kwiaty pod pomnikiem żołnierza polskiego. To symbol hołdu dla bohaterów narodowych walczących o niepodległość. Obchody zakończono krótkim występem orkiestry dętej Wąbrzeskiego Domu Kultury, która zapewniła oprawę muzyczną całej uroczystości. Na szerszą relację z tego wydarzenia zapraszamy dziś po wiadomościach.
Natomiast na szerszy materiał ze śpiewania pieśni patriotycznych w oratorium zaprosimy Państwa w programie za tydzień. A teraz zmieniamy temat. Już za niecałe dwa miesiące po raz dwudziesty czwarty zagra Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Datki, jakie tego dnia wrzucamy do puszek, przekazywane są na sprzęt medyczny, który, jak się okazuje, trafia także blisko nas. Sprzęt warty pół miliona złotych otrzymał w ostatnim czasie Zakład Opiekuńczo-Leczniczy w Nowym Szpitalu w Wąbrzeźnie.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to fundacja, której podstawowym celem jest podniesienie standardów leczenia chorych osób w Polsce. Co roku podczas finału orkiestry pieniądze są zbierane przede wszystkim dla ochrony oraz poprawy zdrowia najmłodszych dzieci. Ostatni, dwudziesty trzeci finał przeprowadzono dla podtrzymania wysokich standardów leczenia dzieci na oddziałach pediatrycznych i onkologicznych oraz godnej opieki medycznej seniorów. Dla tej drugiej grupy nowy sprzęt medyczny trafił również do Wąbrzeźna.
No jest to sprzęt, który otrzymaliśmy przede wszystkim dla pacjentów, więc to jest ogromna radość dla głównie naszych pacjentów. Wartość tego sprzętu jest niebagatelna, bo to jest około pół, pół miliona złotych. I co warte zaznaczenia, jest to sprzęt bardzo wysokiej jakości.
Nowy sprzęt, który trafił do zakładu opiekuńczo-leczniczego, uzupełnił wyposażenie oddziału. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy przekazała także urządzenia, którymi wcześniej zakład nie dysponował, jak waga fotelowa oraz aparat jezdny do mierzenia ciśnienia. Dodatkowo zakład opiekuńczo-leczniczy otrzymał niezbędny sprzęt wykorzystywany na co dzień w pomocy osobom wymagającym opieki długoterminowej, czyli czterdzieści łóżek sterowanych elektrycznie wyposażonych w podnośniki, statywy do kroplówek i szafki przyłóżkowe. Do tego pięć materacy przeciwodleżynowych, cztery specjalistyczne wózki z odchylanym oparciem, fotel kąpielowy, aparat E K G oraz dwa rotory, urządzenia do rehabilitacji kończyn górnych oraz dolnych. Jak nowy sprzęt przełoży się na funkcjonowanie oddziału?
No, w dużej mierze jest ułatwieniem dla pracy personelu białego, czyli pomaga pracownikom zakładu opiekuńczo-leczniczego w opiece nad pacjentem, w czynnościach związanych z taką codzienną opieką, z pielęgnacją. No ale też jest oczywiście dużym udogodnieniem dla samych pacjentów.
Komfort osób przebywających w zakładzie opiekuńczo-leczniczym uległ znacznej poprawie, a nowy sprzęt, jak wspomniał prezes nowego szpitala w Wąbrzeźnie, cieszy przede wszystkim personel szpitala, który teraz może udzielać pomocy na urządzeniach o najwyższym standardzie. Wielkimi krokami zbliża się kolejny, dwudziesty czwarty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Odbędzie się on dziesiątego stycznia dwa tysiące szesnastego roku, a więc do tej ogólnopolskiej imprezy charytatywnej pozostały już niespełna dwa miesiące. W Wąbrzeźnie tradycyjnie sztab orkiestry znajduje się w Wąbrzeskim Domu Kultury. To tutaj podczas finału będą miały miejsce wszystkie zaplanowane atrakcje, a także to miejsce odpowiada za organizację tego wydarzenia.
A ponieważ od organizacji zależy przebieg i zbiórka pieniędzy, placówka już apeluje do mieszkańców Wąbrzeźna.
Jak co roku poszukujemy wolontariuszy, ale także ludzi dobrej woli, którzy poprzez wspólną zabawę, prezentację na scenie oraz udział w licytacji chcą wspomóc ten szczytny cel. Dlatego każdego, kto ma jakiś pomysł na ubogacenie programu Wielkiej Orkiestry bądź chce przekazać rękodzieło bądź inny gadżet na licytację, zapraszamy do działu animacji w Wąbrzeskim Domu Kultury.
Chętnych prosimy o bezpośredni kontakt w placówce Domu Kultury lub telefoniczny pod numerem pięćdziesiąt sześć sześćset osiemdziesiąt osiem siedemnaście dwadzieścia siedem wewnętrzny dwadzieścia cztery. Każda forma pomocy jest tego dnia potrzebna, zarówno w publicznej kweście na ulicach miasta, licytacji czy poprzez udział w programie artystycznym. Jeszcze raz zachęcamy wszystkich do okazania wsparcia. dziesiątego stycznia pieniądze zbieramy na zakup urządzeń medycznych dla oddziałów pediatrycznych oraz dla zapewnienia godnej opieki medycznej seniorów.
To były bardzo ważne dni w przedszkolu miejskim Bajka. W ostatnim tygodniu odbywały się tu pasowania najmłodszych dzieci na przedszkolaków. pierwszego września trzyletnie dzieci po raz pierwszy przestąpiły próg przedszkola. Teraz, po dwumiesięcznym okresie adaptacji, nadszedł czas na uroczyste włączenie ich do grona pełnoprawnych przedszkolaków. Z kamerą uczestniczyliśmy w uroczystości pasowania dzieci z grupy Motylki. Zanim jednak doszło do najważniejszego momentu uroczystości, dzieci zaprezentowały, czego do tej pory nauczyły się w przedszkolu, a przysłuchiwali się im dumni rodzice. Punktem kulminacyjnym uroczystości było oficjalne pasowanie dzieci na przedszkolaków, którego dokonała dyrektor Przedszkola Miejskiego Bajka Marzena Wilkosz. Asystowali jej wicedyrektor Bożena Bereza i burmistrz Wąbrzeźna Leszek Kawski. Każde dziecko otrzymało dyplom i nagrodę na pamiątkę przyrzeczenia bycia grzecznym przedszkolakiem, który już nie będzie płakał, będzie szanował zabawki i zgodnie bawił się z innymi dziećmi.
Oj tak, tak, oj tak, tak, a na głowach laseczki to nasz smak, to nasz smak.
W ubiegłym tygodniu informowaliśmy Państwa o obowiązkach właścicieli i zarządców nieruchomości w związku z okresowymi kontrolami, między innymi przewodów dymowych. O tym, że takie kontrole są potrzebne, pokazało jedno z ostatnich zdarzeń, w których uczestniczyła Państwowa Straż Pożarna w Wąbrzeźnie. W minioną sobotę w miejscowości Osieczek doszło do pożaru w budynku mieszkalnym. Jak relacjonuje Państwowa Straż Pożarna w Wąbrzeźnie, zapaliły się sadze w niedrożnym kominie i zaczęły wydobywać się przed tak zwaną czystkę kominową na strychu.
Stwarzało to duże zagrożenie, ponieważ no, gdyby to miało miejsce gdzieś w nocy, trwało to dłużej, te sadze palące się, jeżeli by się dostały do drewnianego stropu, doszłoby niewątpliwie do dużej tragedii.
Dlatego służby przypominają, wraz z rozpoczęciem sezonu grzewczego powinniśmy zadbać o drożność przewodów dymowych i wentylacyjnych. Najlepiej sprawdzenie zlecić profesjonalistom, czyli mistrzowi kominiarskiemu. Niezadbanie o bezpieczną eksploatację urządzeń grzewczych może być przyczyną ulatniania się tlenku węgla. To właśnie z powodu zatrucia czadem co roku w Polsce umiera kilkaset osób. Tlenek węgla nazywany jest cichym zabójcą, bo jest bezbarwny i bezwonny. Kiedy dostanie się do organizmu, uniemożliwia rozprowadzenie tlenu we krwi, uszkadzając mózg i inne narządy człowieka. Kiedy więc poczujemy pierwsze objawy, zawroty i bóle głowy, duszności, nudności, natychmiast podejmijmy odpowiednie działania.
Przede wszystkim musimy przewietrzyć mieszkanie, pamiętać o tym, ale możemy również wezwać odpowiednie służby, które zmierzą po prostu, czy ten tlenek występuje w danym pomieszczeniu.
Jak przeciwdziałać zatruciu tlenkiem węgla? Nie zasłaniać kratek wentylacyjnych, stosować mikrowentylację okien oraz zaopatrzyć się w czujniki tlenku węgla. Ten jednorazowy wydatek może uratować życie Twoje i Twoich bliskich. I pozostajemy przy tematach dotyczących pożarnictwa. W miniony piątek doszło do dwóch pożarów na terenie Wąbrzeźna. Przyczyną obu było zaprószenie ognia.
Pierwsze zdarzenie o godzinie piątej czterdzieści jeden wpłynęło do nas zgłoszenie odnośnie zadymienia na klatce schodowej w budynku mieszkalnym wielorodzinnym. Ze zgłoszenia wynikało, że pali się tam wózek dziecięcy. Rzeczywiście po przyjeździe na miejsce zdarzenia strażacy zastali palącą się już praktycznie całą klatkę schodową. I wydawało się, że jest to niewielkie zdarzenie, natomiast no niestety, ale było dosyć duże zagrożenie. Musieliśmy ewakuować wszystkich mieszkańców, łącznie dwadzieścia cztery osoby z tego budynku, z czego większość przewieźliśmy naszym busem do miejscowej jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej, gdzie udzielono, tam strażacy udzielili im wsparcia psychicznego, jak i bytowego, a władze miasta zapewniły tym mieszkańcom ciepły posiłek. Kilka godzin później kolejny pożar, niedaleko również ulicy Mickiewicza, na ulicy Krasińskiego, w podobnym budynku, tym razem w piwnicy, gdzie najprawdopodobniej ktoś podpalił drzwi od jednej z piwnic.
W akcjach gaśniczych oprócz zastępów Państwowej Straży Pożarnej uczestniczyli także strażacy z O S P Wąbrzeźno. Natomiast we wtorek członkowie jednostek z terenu powiatu oraz strażacy zawodowi uczestniczyli w manewrach powiatowych, które w tym roku skupiły się wokół Wąbrzeskiego Domu Kultury i Liceum Ogólnokształcącego. Ćwiczenia mające na celu sprawdzenie sprawności i działań bojowych służb rozpoczęły się ewakuacją uczniów i nauczycieli z L O. Wszyscy skierowani zostali do Wąbrzeskiego Domu Kultury, gdzie następnie odbyła się prelekcja na temat bezpieczeństwa. O charakterze obiektu W D K, między innymi o wyjściach ewakuacyjnych, opowiedziała dyrektor tej placówki Gizela Pijar. Pozostała część spotkania oparta była na kanwie ostatnich wydarzeń w kraju i za granicą, między innymi na wybuchu paniki podczas imprezy na Uniwersytecie Technologiczno-Przyrodniczym. Wskutek feralnych wydarzeń zmarły trzy osoby. O przebiegu wydarzenia opowiedział młodzieży Marek Paradowski, ratownik medyczny, który uczestniczył w akcji ratunkowej w Bydgoszczy. Pozostali prelegenci z Państwowej Straży Pożarnej w Wąbrzeźnie i Komendy Wojewódzkiej Policji w Bydgoszczy opowiadali o przyczynach wybuchania paniki oraz o sposobach jej zapobiegania. Mówili o tym, jak bezpiecznie wyjść z tłumu i o tym, że zawsze warto polegać na własnym rozumie, a nie na ślepym pędzie natłoku osób, w którym możemy się znaleźć. Następnie ewakuację sporej grupy osób sprawdzono w praktyce. Podczas ćwiczeń zainscenizowany został pożar sceny w sali widowiskowej W D K podczas koncertu, na którym bawiła się pełna sala. W ćwiczeniach uczestniczyły zastępy Państwowej Straży Pożarnej i Ochotniczych Straży Pożarnych z całego powiatu. Łącznie było to szesnaście jednostek. Przebieg ćwiczeń już teraz w krótkim materiale bez komentarza.
Trzymaj jednostki na miejscu, nie ruszaj.
Spotkamy tam następne Do piwnicy jeszcze raz? Tak, bo tam
Tak.
Na koniec dzisiejszego wydania wiadomości przenosimy się na teren oczyszczalni ścieków w Wąbrzeźnie. Pokażemy efekty prac przy modernizacji, jakie zaszły tam w ciągu ostatniego miesiąca.
Przebudowa i rozbudowa części biologicznej oczyszczalni ścieków w Wąbrzeźnie. Projekt o takiej nazwie, którego realizację rozpoczęto w lipcu dwa tysiące czternastego roku, w końcu dobiegł końca. W sumie na modernizację poświęcono blisko półtora roku. Nie było łatwo, w międzyczasie zmienił się wykonawca robót, co wiązało się z przerwą w pracach. Przede wszystkim jednak tak długi okres modernizacji wynikał z konieczności podzielenia projektu na konkretne etapy.
W trakcie całej inwestycji oczyszczamy ścieki i w związku z tym konieczność takiego podziału. W pierwszym etapie został wykonany reaktor dwa B, następnie osadnik radialny i w trzecim etapie został wykonany reaktor dwa A.
To właśnie ten zbiornik był ostatnim etapem modernizacji części biologicznej oczyszczalni ścieków w Wąbrzeźnie. W następnej kolejności skupiono się na pracach wykończeniowych, ułożono bruk i przygotowano tereny do zazielenienia. Następnie Miejski Zakład Energetyki Cieplnej, Wodociągów i Kanalizacji wystąpił do Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego o wydanie pozwolenia na użytkowanie obiektu. Pomimo tego, że przy tym projekcie wszystko jest już dopięte na ostatni guzik, na oficjalne otwarcie oczyszczalni będziemy musieli jeszcze trochę poczekać.
Rozszerzyliśmy nasz projekt o dodatkową inwestycję, ponieważ po pierwszym przetargu uzyskaliśmy oszczędności. Wystąpiła również możliwość do, e, ponownego dobrania dofinansowania i zwiększenia tej kwoty.
W związku z czym M Z S W I K przygotował drugi projekt dotyczący rozbudowy i przebudowy części osadowej oczyszczalni ścieków. Firma Huzar pracę nad tym projektem rozpoczęła w czerwcu tego roku. Tutaj również widzimy, że większość prac została już wykonana. Przebudowie uległa stacja odwadniania osadów, w której znalazła się nowa prasa taśmowa.
Powstaje również stacja higienizacji osadów wyposażona w silos o objętości dwudziestu pięciu metrów sześciennych na wapno palone, które będzie dodawane do osadu celem jego higienizacji i podniesienia stopnia odwodnienia. Kolejną częścią tego projektu jest przebudowa istniejącej przepompowni wód nadosadowych i odciekowych z powstającego poletka osadowego.
W ramach modernizacji nad wspomnianym poletkiem osadowym postawiono już zadaszenie wyposażone w rynny odprowadzające wody opadowe. Obecnie prowadzone są prace przy instalacji drenaży, przez które końcowa ilość wody z osadu będzie odprowadzana do układu technologicznego oczyszczalni.
Przed budową wiaty dysponowaliśmy praktycznie dwukrotnie większymi poletkami osadowymi, które niestety nie były zadaszone. Również zdolność filtracyjna tych poletek była już bardzo niska, więc obecnie budowana wiata wraz z poletkami w zupełności wystarczy w celu składowania na co najmniej pół roku osadu odwodnionego.
Wartość całego projektu drugiego to wartość około dwa miliony osiemset tysięcy złotych netto. Łącznie e, około osiem milionów osiemset tysięcy złotych netto. Tyle warte są obydwa projekty.
Czyli przebudowa i rozbudowa części biologicznej oraz osadowej. Na oba projekty Miejski Zakład Energetyki Cieplnej, Wodociągów i Kanalizacji uzyskał dofinansowanie w kwocie około czterech i pół miliona złotych. Zgodnie z umową modernizacja części osadowej oczyszczalni ścieków ma zakończyć się z datą trzydziestego listopada. Po tym terminie nastąpi uroczyste otwarcie oczyszczalni.
I tym materiałem kończymy dzisiejsze wydanie programu lokalnego. Bardzo dziękujemy Państwu za spędzony wspólnie czas i do zobaczenia za tydzień w środę o godzinie szesnastej.